Jutro znowu do roboty. Trzeba jechać. Co zrobić? Może kiedyś się uda nie pracować. O, takie mam marzenie, nie musieć chodzić do roboty. Ale wiecie, no, na rentę za zdrowy, na emeryturę za młody. Ciężko coś wymyślić. Minęły niespełna dwa lata, kiedy nagrywałem tą scenę, którą przed chwilą widzieliście. I z radością muszę przyznać, że marzenia się spełniają. W dużej mierze dzięki wam, dzięki widzom mogłem pozwolić sobie na to, żeby zwolnić się z pracy i teraz minął mi okres wypowiedzenia. Jestem bezrobotny, można powiedzieć. Nie mam pracy, w sensie takiej, że dla kogoś nie muszę pracować. Dwa lata temu naprawdę nie spodziewałem się, że to kiedykolwiek będzie możliwe. Z tego, co wtedy mówiłem, sam się dzisiaj śmieję, co ja tam sobie myślałem. Jakaś wielka hodowla kur albo robaków dla wędkarzy, to raczej tak pół żartem chyba mówiłem. A jednak udało się żyć z internetu w pewnym sensie. Żyć dzięki gniotom i dzięki widzom. No YouTube, to, że oglądacie gnioty, tam lecą reklamy, to jakiś grosz wpada. Trochę mam takich zleceń online drobnych, to już od dłuższego czasu, z tego nie ma za dużego zarobku, ale też zawsze coś tam, coś tam na komputerze się porobi. I też współpraca z Polsatem, jakiś grosik wpada. I tak ziarko do ziarka się zbiera, grosz do grosza. No i doszedłem do wniosku, że najwyższa pora zdecydować się na jedno. Już albo gnioty codziennie, albo praca, a jak praca, to gnioty już nie codziennie, no bo niestety już ostatni okres miałem bardzo taki wyżyłowany, jeżeli chodzi o czas. No już naprawdę, już na spanie mi brakowało czasu i na, na wszystko inne. Już nie mówiąc o jakimś praniu, gotowaniu, tego czasu wiecznie było bardzo mało. No i tak się nie da funkcjonować na długą metę, na dłuższą metę. No i musiałem wybrać jedno. No i wybrałem, że już zajmę się pełnoetatowo, można tak powiedzieć, robieniem tych gniotów. Na razie tego nie czuję, bo masę spraw sobie poprzekładałem właśnie na ten okres, kiedy już nie będę pracował, będę miał więcej czasu, więc na razie trochę załatwiania, ale to już się kończy. Miną święta i myślę, że od nowego roku będzie można powiedzieć, że będę już zawodowym youtuberem. Jak to brzmi w ogóle? Jak ja sobie pomyślę o tym dzisiaj, a jak zaczynałem te gnioty nagrywać, to, to nie do pomyślenia było kompletnie dla mnie. Także każdy z was, kto ogląda gnioty, albo chociaż jednego obejrzał gniota, przyłożył rękę do tego, że teraz już całkiem się będę lenił, nie będę nic robił, tylko będę siedział w lesie, nie muszę nigdzie jeździć.
Bajka. Też bym chciał podziękować kilku widzom, którzy napisali komentarze czy wiadomości do mnie, które jakby przelały tą czarę, że podjąłem decyzję, żeby teraz zająć się tym, nie rezygnować z gniotów codziennych, a zrezygnować z roboty. Myślę, że te osoby wiedzą, o kim mówię. Są to osoby, które napisały, że te gnioty im pomogły w jakichś takich sytuacjach kryzysowych, czy jak były w szpitalu. Dla mnie to jest, nie wiem, no, dziwne, ale bardzo miło słyszeć, że, że komuś to sprawia radość, przyjemność. I z niektórych opisów, nie będę ich oczywiście tutaj umieszczał, bo to niektóre takie bardzo osobiste tam były, ale, ale no to nadało mi takiego myślenia, nabrałem takiego myślenia, że jednak te gnioty to mają sens i mimo, że to takie tam, wiecie, głupoty, figle i psoty, to komuś to jednak pomogło, no z tego, co, co dostałem te wiadomości. No. Bardzo mi z tego powodu miło i szczerze powiem, nawet nie wiem, co powiedzieć, ale te właśnie kilka wiadomości to była ta kropla, gdzie podjąłem decyzję i, i co? I zaniosłem wypowiedzenie do kadry i tyle. No. Oczywiście analizowałem sobie wszystkie za i przeciw, jak, jak miałem się zwolnić i tak sobie podliczyłem, że jak podliczyłem, że jak odliczyłem paliwo na dojazdy do roboty, to wiecie, to mi zostawała gdzieś w granicach najniższej krajowej, jak to auto się nie popsuło, no bo sporo kilometrów to też się psuło częściej. Do tego trzeba odliczyć jakieś takie rzeczy, że się nie ugotuje w domu, tylko kupi coś gotowego, bo nie ma czasu i tym podobne. Także ta strata finansowa może nie będzie jakaś duża. Myślę, że będąc na miejscu, dużo mniej będę wydawał na takie wydatki codzienne. No. Jak się w domu siedzi, to się oszczędza na miedzi. Jakoś tak przerobiłem te powiedzenie. A tak przy okazji, biorąc pod uwagę to, że teraz nie mam pracy, jestem zdany na łaskę i niełaskę widzów, to wyłączyłem te super podziękowania. Mam nadzieję, że YouTube jakoś mi nie okroi zasięgów, bo tam zajrzałem ostatnio w te powiadomienia. Bardzo wszystkim dziękuję, co wysłali, ale tam niektórzy to nawet po pięćdziesiąt sto złotych wysyłali. Dajcie spokój. Jakoś specjalnej biedy u mnie to nie ma. Znaczy no, bieda, bo bieda, ale głodny nie chodzę. Jeszcze będę miał za dużo tych pieniędzy. Głupoty wtedy przychodzą do głowy. To wyłączyłem. Tam nic mi, nic mi nie wysyłajcie, nic mi nie brakuje. Jako tako jest. To tyle słowem wstępu. A dzisiaj niedziela, czyli za żadną robotę się nie biorę. Z Edziem chodzę po lesie. Już chodzę z nim dosyć długo, ale taki był plan. Dzisiaj zrobić długi spacer, bo nigdzie mi się nie spieszy. Jutro do roboty nie wstaję. To sobie możemy pochodzić.
Pogoda jest jako taka, jest dosyć ciepło, deszcz nie pada, trochę mokro. Kurczę, jakby taka pogoda się utrzymała, to może grzyby by jeszcze były. Nie, no już chyba nie, bez przesady. Na święta grzyby. O, chyba coś tutaj ma albo miało swoją norę. Może miało, ale Edek to wariuje tutaj w tej okolicy. Strasznie węsi. To może i ma coś jeszcze. O, teraz podpowiadam na kilka ostatnio najczęściej pojawiających się komentarzy. Głównie były a propos tamtych budek, drewutni i tak dalej. Część osób pisze, że można ją przecież obrócić. No można, tylko to ze cztery osoby by były potrzebne, żeby za każdą nogę wziąć. Też znalazłem, ktoś mi polecił takie kotwy wbijane w ziemię i na to słupki to nie będą tak przegniwały. To nie głupie, no może tak zrobię. Tylko to też jak ktoś do mnie przyjedzie, żeby to jakoś podnieść sensownie, sam to tego pewnie bym nie zrobił, tak żeby było chociaż jako tako, tylko by było źle. To kolejna rzecz, ale też dużo było komentarzy i może tak zrobię, że spady mogą być w tą stronę, potem tylko puścić rynnę. Może jakiegoś mauzera czy dużą beczkę bym kupił, pociągnął i zbierał tutaj sobie deszczówkę. Deszczówka to fajna nawet, wiecie, gęsią kaczką do tych baseników nalewać. U mnie woda jest ze studni, to nie jest zła, ale taka deszczówka czy do podlewania też chyba jest lepsza. No pomyślę nad tym, pomyślę, można by zrobić taki ciąg tych budek, wiatek i tak się o, pozastawiać tutaj elegancko. A tak przy okazji to się już zgubiłem w tym lesie. Tak chodzę, gadam do tej kamery, już nie wiem gdzie jestem. Myślałem, że jestem, że idę w inną stronę, ale patrzę, że linki idą w inną, a raczej nigdy ich nie przecinałem tak, idąc na bazę czy z bazy. No nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. No. W każdym bądź razie nie wiem, gdzie jestem. Edziu, prowadź do jakiejś drogi większej. Się okazało, że wcale daleko nie byliśmy. Tam jest baza po lewej. Tylko wiecie co, tą przecinką już dawno dosyć nie szedłem i chyba ją wysprzątali. W sensie tam dużo takich poobalanych drzew było. Dlatego zwykle ją mijałem, a teraz jest elegancka. To pewnie zebrali te wiatrołomy. I tak o. Jeszcze deszcz zaczyna kapać, to nie wiem, chyba niedługo trzeba będzie iść z powrotem na bazę. Trochę się nachodziliśmy dzisiaj, ale dobrze, niech się wylata. Taka pogoda, to on ma energię, energię. O bocianku zawsze jest dużo komentarzy i tak a propos bocianka, bo sam się zastanawiam i nie wiem, czy robić mu na wiosnę tą osobną wolierę, czy nie robić. Czy zrobić mu taką osobną ekipę, czy nie. No sam nie wiem, co by dla niego było lepsze. No w takiej wolierze zamkniętej pewnie byłby bezpieczniejszy, ale czy radośniejszy? Obawiam się, że jak on dorośnie i to się okaże kogut, to będzie miał problemy, żeby się przebić, bo tych kogutów jest już dużo. Jakby zrobić taką, wiecie, jego prywatny haremik, to by miał lepiej pod tym względem.
Jeszcze się zastanowię, do wiosny jest dużo czasu, bo to dopiero na wiosnę akurat on dorośnie i by się zrobiło wolierę i ten kurniczek na nóżce. A jeżeli nie będzie dla bocianka, bo bym doszedł do wniosku, że lepiej niech będzie ze wszystkimi tak jak jest, to wtedy tam by się zrobiło wolierę dla jakichś ozdobnych kurek. Nad paroma rasami myślałem, nie wiem, może takie całkiem czarne kury, ale one nie są takie małe. Także, także dla nich to pewnie jakiś większy kurnik byłby, byłby przydatniejszy. Te Ayam Cemani to się bodajże nazywa. Tam podobno koguty są dosyć agresywne, to i tak lepiej je osobno trzymać. A może jakąś małą rasę taką ozdobną, albo malutką z ekipą tam się wrzuci. No zobaczymy. Malutką to by można było, bo malutka to teraz jak brzydka pogoda, to notorycznie siedzi w kurniku, ewentualnie przed kurnikiem i ona zawsze taka była, że ona ze wszystkimi nie chodziła, tylko raczej, raczej osobno, więc dla niej to by było dobrze, by miała spokój. Też muszę poprzeglądać stare gnioty, czy bocianek i malutka nie są spokrewnieni, bo tak po zachowaniu, nawet po tych dźwiękach, co wydają, to się wydaje, że to bocianek to może być dzieciakiem od malutkiej. Chociaż mi się wydawało, że ja te jajka to dostałem tam od znajomego, od takich kochinków. Chociaż nie wiem, mogą to być i moje. Muszę poprzeglądać, może w starych gniotach gdzieś znajdę. A może być tak, że nawet w starych gniotach, albo i tak całkiem wiecie, nie wiadomo, czyje to jajko biło. Taki się wykluł, jaki się wykluł. No, żeby go tak zamykać potem z malutką w jednej wolierze, to pewnie nie za dobrze by było, jeśli chodzi o kolejne pokolenia, bo by pokręcone mogły wychodzić. My już jesteśmy na bazie. Czekaj, Edziu, odepnę cię. O, leć. My już jesteśmy na bazie, można by było jeszcze sobie pochodzić, ale wiecie. Ja nie mam dwudziestu lat i nóg na loterii nie wygrałem. Żartuję oczywiście. Chcę, chcę kury puścić na zielonkę, bo już się robi coraz później, żeby chociaż tą godzinkę, półtora sobie polatały, podziubały zielonego. No bo jak szedłem z Edziem do lasu, to ich nie wypuszczałem, żeby tu wszędzie nie latały, bo znowu daleko do lasu chodzą. I jak mnie nie ma w domu, no to bym się bał, że jakiś pies, lis się zmrowi. Jestem na tych różnych grupach, forach. Ludzi, co tam tak kury przy domu hodują, ale zdarzają się ludziom tragedie, naprawdę wpadną jakieś psy dzikie. Potrafią wytłuc wszystko do nogi i to nie, nie pożrą, po prostu pozabijają jak leci do zera i to naprawdę widziałem zdjęcia, ludzie mają woliery super zabezpieczone, z dachem, ze wszystkim, a gdzieś dziurę wygryzie się, podkopie i, i wszystko potrafi położyć. No nie ma reguły. U mnie to naprawdę, jak tak czytam i oglądam, co się u ludzi dzieje, to jakiś, nie wiem, chyba cud, że takich nieszczęść nie ma, ale lepiej, lepiej odpukam. Już teraz to i tak jest nie najgorzej, jak na tych starych gniotach by ktoś chciał sobie zobaczyć, to one całkiem chodziły gdzie chciały, te płoty to tutaj były takie dziurawe, jeszcze ta siatka leśna to całkiem. Dobra, lećcie, lećcie. Już wam otwieram. Edziu, tylko grzecznie, tam nie potrąć nikogo. Nie.
Potrącił, ale delikatnie. Edziu. Nie dojada, to tak jest. Śniadania nie dojadł, to teraz w biegu, bo jak mu się tam kur zbiegło, zaraz mu wszystko tam wyjedzą. To teraz już zje. A tak to cwaniak nie dojada, zostawia sobie na później, bo liczy na to, że w ciągu dnia to wszystkim wszystko powyjada, ziemniaki, pasze, nie pasze, wszystko mu smakuje. Jak tam jajka, tu jakieś są, tu są, oj, tu jest dużo dzisiaj, bo dzisiaj tak wiecznie, może to od tego też zależy. Kury podobno nie lubią, jak wieje wiatr. Dzisiaj było jedno jajko takie gumowe, wróciłem się do domu po telefon, żeby chociaż zdjęcie zrobić czy nagrać i przyszedłem tutaj i już było po yy, przerwane, bo kura wskoczyła do gniazda i układała sobie jajka, bo kury jak siadają, tak sobie układają, żeby jej było wygodnie. No i te to wiadomo, tylko dotknęła i popękało. Dziś kiedyś nagrałem o takim gumowym jajku i chciałem nagrać, że w środku jest normalnie żółtka, ale no niestety nie udało mi się. Biała, czego krzyczysz? Nic się nie dzieje. Biała to w kółko tak krzyczy. O, i tutaj mają to, zostawiłem też wiaderko. Mają to i to się nic nie przewala, super to działa. Całkiem dobrze wymyślone. I malutka, tak jak mówiłem, daleko się nie oddala. A kto to tam idzie z lasu? Patrzcie, perełka. Z pisklakami razem chodzi. No już bardziej kurczakami niż pisklakami. Ale jak widać na załączonym obrazku, wcale jej się nie boją. Ale ona też ich nie zaczepia. Dosypałem właśnie słonecznika tutaj do karmnika, bo wszystko wyjadły i mam takie pytanie, bo dostałem parę wiadomości, nawet parę fajnych zdjęć, dziękuję, że ze swoimi zwierzakami tutaj oglądacie i te zwierzaki fajnie reagują na te ptaki, co latają, ale parę osób pisało, czy tam w komentarzach, czy wiadomościach, żeby długie takie fragmenty właśnie z karmnika wstawiać, że lubią sobie poglądać albo tam z rodziną znajdować sobie, jakie to gatunki ptaków są. Takie długie na koniec filmu wstawiać. Ale wiecie, to potem te odcinki się strasznie długo renderują i tak dalej. Jak jest jakieś zainteresowanie, możecie napisać w komentarzu. Mógłbym zrobić taki drugi kanał zupełnie osobno, na przykład jakbym montował gniota, to bym po prostu tu wstawił kamerę, nagrał godzinę, jak te ptaki przylatują, a potem w nocy by się to wrzucało i by było. I tak raz na jakiś czas mógłbym wrzucać takie długie z samymi ptakami, bez niczego, w ogóle osobny kanał. Jak jest zainteresowanie, jak chcecie, bo trochę dostałem takich wiadomości, aż się zdziwiłem, że tyle ludzi lubi sobie patrzeć po prostu, jak tu ptaki przylatują i napisaliście, żeby było bez żadnej muzyki, bez niczego, żeby te ptaki było słychać. Nie ma problemu, od czasu do czasu mógłbym takie coś nagrać i jakiś osobny kanał by się wymyśliło nowy i tam wrzucało. Bocianek rozdarty między swoimi dwiema naturami, w połowie drogi, między kurami a kaczkami i gęśmi. Chociaż już trochę bliżej kaczek, ale to kaczki idą w jego stronę. Bocianek, ty to lepiej powiedz, czy ty jesteś kura czy kogut?
Sporo osób pisało, że krzywulec to kogut, bo ma długie nogi. Ja myślę, że te długie nogi to się takie wydają przez tą budowę taką nietypową, ale patrząc po głowie, to chyba jednak kurka. Się rozbiegała coś? Edziu, nie chodź za krzywulcem, bo jemu ciężko biegać. Perliczki trochę zaczynają kury odganiać. Jakby się to nasilało, no bo już dorosły. Tu są chyba trzy samce z tego, co pisaliście. Ja to się nie znam na tym, no ale bardzo możliwe, bo nie widziałem, żeby tam się deptały, czy co tam perliczki ze sobą robią. I wszystkie wydają raczej takie same dźwięki. Jakby się to nasilało, no to są dwie opcje. Albo piekarnik, albo osobny wybieg dla nich i wtedy samic dokupić i mieć jeszcze taką hodowlę pereliczek. No teraz jest nadzieja, że będzie więcej czasu, żeby się tym zajmować. Podobno ich i jajka, i mięso to są bardzo zdrowe. Można by zrobić dla nich jakąś wolierę. Ale też tak wszystko w wolierach trzymać to tak nie, nie za bardzo po mojemu. Ja to tak wolę, jak wszystko luzem chodzi. Ale jakby je podtrzymać w wolierze, a potem puszczać co jakiś czas, to pewnie by już się tutaj zmrowiły i wracały do siebie. A co to tu leci? Żurawie? Możliwe. Zaraz zobaczymy, czy kury się będą chowały, bo jak leci jakiś duży ptak, to często uciekają do kurnika, ale chyba one rozróżniają gatunki, bo tych się w ogóle nie boją. A jak drapieżny, to jednak krzyknie i wszystkie w kurniku w dziesięć minut. dziesięć minut, w dziesięć sekund. Ale jak obciąłem te patyki z grzędy, to tutaj jest zdecydowanie czyściej. Jakiś pojedynczy bobek tylko. A tak to luks. No to warunki mieszkaniowe mu się zdecydowanie poprawiły. Tak patrzę, teraz tutaj dużo czasu kury spędzają w kurniku. Narobiły fest. No ale jutro sprzątanie to spod grzęd wybiorę. A odkąd tutaj nie ma kaczek i gęsi, to suchutko. Tutaj gdzie się chodzi, na środku, to jest elegancka. Patrzcie, malutka z tą szarą kurką. Przona już jest dorosła prawie. A dalej malutka z nią chodzi, ją oprowadza. No ta się jej najbardziej trzyma, bo jest najmniejsza i nawet często się jeszcze grzeje od niej. Ale ładna z niej będzie kurka. I to wszystko w dzisiejszym niedzielnym takim luźniejszym gniocie. Dziękuję wszystkim widzom, którzy chociaż jednego gniota kiedyś obejrzeli, bo to dzięki wam te moje chyba największe marzenie w ostatnim czasie się spełniło, że póki co nie muszę jeździć do roboty. Mówię póki co, bo nigdy nie wiadomo, co życie przyniesie, jak to będzie dalej. Ale no co, do roboty zawsze można wrócić, nie do tej, to do innej. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia jutro o siódmej rano. Na razie, cześć!
O, na końcu wam wrzucę taki kawałek z karmnika, bez żadnej muzyczki, bez niczego, tak jak ludzie pisali, żeby chcieli. Jak chcecie, żeby założyć taki drugi kanał, to piszcie w komentarzu. To teraz z karmnika kawałek. Tylko że tam będzie dużo więcej minut.